Gwiazda idzie! Gwiazda idzie!
I jej super przyjaciółka Miss Lola LaFonda.
Lola LaFonda?
Jak ludzie skumają, że jestem Lili, to skumają też, że ty jesteś Miley.
O, wcale nie głupie, Miss Lola. Dzięki za brawka, jesteście kochani, dziękuję!
O rany, już dosyć, spadajcie stąd, mówię, wypad, bo napuszczę na was Tora!
Tak, Icik zagryź tor, nasz zasikany piesulek powinien sobie ulżyć.
Ym, zasadniczo to już sobie.
Hanna, chwila, czekaj!
O nie, ten Oliver jest wszędzie. Tydzień temu władował mi się do garderoby. Dwa tygodnie temu o mało nie wlazł na scenę. A jak już się wydaje, że gość dał sobie spokój, łup i wypełza z tłumu.
Patrzcie, jak to się rozpycha łokciami. Wali przez ciżbę jak lodołamacz jaki.
Hanna, przepuśćcie mnie! Hanna, błagam! Pocałuj moją rękę, a nigdy jej nie umyję!
Wygląda, jakby już jej nie mył.
Chodź tu, Thor, przydaj się do czegoś.
Uuu, mała! Ale z ciebie zwierzę! Au! Lubię agresywne lasy.
Ej, kierowca, daj czadu!
Matko, on się nigdy nie podda.
Lepiej, żeby się poddał, bo jak głąb odkryje naszą tajemnicę, to się okaże, że kocha nie tylko Hannah Montanę, ale przy okazji ciebie.
<laughs> Weź nie przesadzaj, bo wiesz, że jedyne co mnie łączy z Hanną Montaną to przecież... Ja. A mnie to się taki pomysł nie podoba.
Spokojnie, Miles. Znam facetów i wiem, że prędzej czy później zmęczy się uganianiem za kimś, kto nie ugania się za nim.
Zróbcie mi przysługę! I nie zjeżdżajcie na autostradę! Dla ciebie, ukochana!
Nie trzeba go było tak namiętnie całować. Bardzo dziękuję, kocham was, dzięki! Dzięki!
Kierowca, czadu!
Super wyszło. Oliver wgapiał mi się prosto w oczy i nic mu nie zaświtało.
To tak jak zawsze na lekcjach hiszpańskiego. No comprendo.
No, comprendo! <laughs> Kompletnie nie było się czego obawiać.
No.
Kierowca na pobocze!
Nie bójcie się, to ja, Oliver Oken! Wow, do góry nogami jesteś jeszcze piękniejsza.
O, dziękuję, jesteś taki słodki.
On miał mnie na myśli. Słuchaj, nie jesteś taki zły, ale ja mam chłopaka.
Chłopaka? Zaraz, nie do końca jarzę. To po co mnie lizałaś?
To nie ja, tylko mój pies.
O matko! To są te usta, o których myślałem przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny?
Przepraszam. Nie chciałam się urazić. Chodzi o to, że nic do ciebie nie czuję. Jasne?
Jasne, dotarło.
A teraz złaź z dachu, bo go wgnieciesz, a samochód jest wynajęty.
Okej, nie będę się narzucać.
Nie łam się. Pies na przykład często cię wspomina.
Rany. Myślisz, że jestem żałosny.
Nie. Jesteś uroczy. I może jakbym nie miała chłopaka, to...
Miałbym wtedy szansę?
Tego nie powiedziałam.
Zasugerowałaś, a to mi wystarczy. Będę na ciebie czekał.
Nic nie powiedziałam.
Będę! Słyszysz, Hannah Montana? Będę czekał!
Po mały włos, jeszcze chwila by się wydało.
Tak sądzisz?
Wiecie, czego mu trzeba? Prawdziwej dziewczyny.
Ta, to, to jest najmądrzejsze, co mogłeś powiedzieć.
Wiecie, jak to jest. Od czasu do czasu nawet ślepej kurze trafi się ziarno.
I to jest najdziwniejsze.